Więc głęboki wdech i głęboki wydech i z każdym kolejnym wydechem zanurzamy się bardziej w tą przestrzeń nic nie robienia. Przestrzeń, która nie zna czasu. Przestrzeń tylko tu, tylko teraz. Nie ma innego miejsca. Zapomnij o wszystkim. Przestrzeń ostatecznego zapomnienia. Ciało i tak pamięta, więc w tej przestrzeni obecności będą wychodziły rzeczy z dawna. Ale myślenie o tych rzeczach, no dodaje nam stresu, dodaje nam bólu. Naprawdę dajmy sobie ten czas na odpoczynek. Mamy i tak mnóstwo rzeczy teraz w tym codziennym życiu i to po prostu trzeba jakoś ogarniać, robić. Nie o to chodzi, żeby z tego świata teraz uciekać, czy gdzieś się zaszywać w jakiejś jaskini w Himalajach. To wielka sztuka, uczestniczyć w tym świecie, a równocześnie mm, znajdywać właśnie takie chwile, jak my tutaj teraz, żeby się łączyć ponownie z boskością, żeby się e, zregenerować w tym miejscu, odżywić, przypomnieć, kim jesteśmy naprawdę. I żeby sobie przypomnieć, musimy wszystko zapomnieć. Taka trochę sytuacja wydawałoby się nielogiczna. Wdech i wydech. Obejmij czule siebie całą z tym, z czym jesteś. Doświadczaj oddechu, unoszenia i od opadania, brania i odpuszczania. I w tym świecie jest dużo takiego braku balansu i między innymi on jest właśnie w tym braniu i puszcz-, odpuszczaniu. Właściwie cały świat, ten taki mainstream, takie mainstreamowe przekazy w przeważającej, takiej mocno przeważającej większości mówią o tym braniu, a bardzo mało jest o odpuszczaniu, no bo to nie przynosi tych, tych wartości materialnych, a świat jest bardzo w tym materializmie teraz zanurzony. Więc być może, aby ten balans przywrócić, zwróć szczególną uwagę na takim pełnym odpuszczeniu.
na rozluźnieniu, na nierobieniu, na nieprodukowaniu, nieosiąganiu. Róbmy to, co jest do zrobienia, ale nie róbmy już więcej. Martwienie się, stres, taki już dodatkowy, niepotrzebny. To można odpuścić. To jest nam zbędny, to jest zbędny bagaż. Wyobraź sobie, że z każdym kolejnym wydechem odpuszczasz to, co ciężkie, wszelkie ciężkie zapisy, przekazy, że to odpuszcza z twojego brzucha, z przepony, tam gdzie znajduje się lęk. W splocie słonecznym go często czujemy i też w dolnych plecach. Puść lęk, odpuść lęk. W biodrach, w miednicy, w twojej seksualności, przyjemności, zabawie. Niech to wróci do ciebie, niech wróci do ciebie ta beztroska zdolność do czerpania z życia pełnymi rękami. Właśnie w miednicy, może też w nogach. Odzyskaj nogi. Nogi dorosłej osoby. Nogi, które dobrze wiedzą, jak chodzić, jak się poruszać. Nogi, które dają ci wolność. I twoje korzenie. Głęboki wdech i głęboki wydech. Obejmij świadomością swoje stopy, podeszwy stóp, palce, pięty, grzbiety. Prawa i lewa stopa. Obejmij świadomością kostki, łydki, golenie. Wdech i wydech. Tak jakbyś wprowadzała tam światło, słońce, ogień, obecność właśnie takiej jakości Shivy. To, to jest takie naprawdę silne życie, które nie waha się, które płonie. Niech zapłonie w twoich nogach, także w twoich kolanach, w twoich udach. Ta żarliwa obecność.
Nie wahająca się, kiedy trzeba stanąć po swojej stronie, kiedy trzeba postawić granice. Nie wahająca się, gdy trzeba bronić życia. Poczuj to w nogach. Poczuj, jak stają się silne, jak zdecydowane, jak kolumny, godne, wyrażające twoją godność. Piękne i unikalne, tylko ty masz takie nogi. Twoje własne. Wdech do nóg i wydech. Świetnie. To przejdziemy teraz do miednicy. Na kolejnym wydechu. Przenieś uwagę do miednicy. Miednica mnie osobiście kojarzy się też z wodą. Może też myśląc o nas, o kobietach. Woda i ogień. Tam jest ciepło, tam jest ogień, ale tam jest też woda. Woda, w której jesteśmy od początku właściwie przybycia na ten świat w ciele ludzkim. Gdy jesteśmy w brzuchu, pływamy. My się składamy z wody w większości. I przyjemność, sensualność, seksualność też ma dla mnie taką jakość płynną, taką rozlaną. Przyjemność nie znosi pośpiechu, nie znosi rutyny, jest nieprzewidywalna. Jest też e, niezwykle szlachetna, cenna nasza miednica. To miejsce, które doskonale wie, kiedy gdzieś jest naruszana e, jego świętość. Miejsce, gdzie te granice są wyraźne, jeśli mamy z nimi kontakt. I tak są wyraźne, nawet jak nie mamy z nimi kontaktu. Stąd miednica daje nam sygnały, kiedy gdzieś coś w życiu się takiego dzieje, co jest niezgodne z jej potrzebami. Czasem nawet przestajemy tam czuć.
Oddychaj do miednicy, niech ona się w twojej żarliwej obecności Shivy teraz uzdrawia. Shiva to jest ten partner, ta jakość męska doskonała, czysta. To niech w niej właśnie się teraz twoja miednica rozpłynie. Niech się nią nakarmi. Niech przypomni sobie, co to znaczy czuć się bezpiecznie w tym miejscu. Czuć spokój i moc. Wdech do miednicy i wydech. Hmm. Dobrze, i przenieśmy teraz uwagę na swoje plecy. Szeroka przestrzeń pleców, jak taki ląd, który ma różne wysokości, różne, różnie odczuwane miejsca, wzgórki, doliny. Głęboki wdech do pleców i wydech. Może jakoś czujesz swój kręgosłup, dół pleców, środek łopatki, boki tułowia też, jakby część pleców trochę. Daj uwagę plecom, bo o nich często zapominamy, o tyle ciała zapominamy i bierzemy, bierzemy na siebie, nosimy jak takie jakieś zwierzę pociągowe, czy jakiś wół. Gdzieś tacy się czujemy obciążeni właśnie w tym miejscu, czasem w górnych plecach, czasem w dolnych. Dolne plecy to tutaj się może gromadzić lęk, ale ten lęk też jest połączony z tym, że nie mamy poczucia bezpieczeństwa i to jest ta jakość ojca, ojcowska albo męska, to i to zapewne. Więc teraz może szczególnie daj trzymanie swoim dolnym plecom. Bywa, że tam jest na przykład zimno wręcz. Czujemy chłód, że miejsce się wychładza, nasze nerki. Dajmy ogień Shivy temu miejscu. Niech poczuje się trzymane, objęte, podparte, nakarmione. Tak, żebyś nie czuła się sama. Nie jesteś sama. No nieprawda, nie jesteś sama. Poczuj się jak królowa, bo nią jesteś. Jesteś ważna. Szanuj siebie. Szanuj swoją królewskość.
Swoją szlachetność. Każdy z nas jest szlachetnie urodzony. Nie ma podziałów, nie ma kast. Tak naprawdę. Ludzie wymyślają takie straszne rzeczy. Zapomnij o tym wszystkim teraz. Dobrze. No teraz przenieś-, przejdźmy znów na przód ciała, na brzuch. Głęboki wdech do brzucha, wydech. Co tam się dzieje? Co tam mieszka? Kto tam mieszka? No jak się chce wyrazić, jak się wyraża. A, wdech do brzucha i wydech. Uczucia w brzuchu, emocje. Rozluźnij brzuch, jeśli możesz. Nie musisz już nic trzymać. Przypomnij sobie o tym bezpieczeństwie, o obecności, o trzymaniu. Możesz nawet sobie zwizualizować teraz jakieś takie bezpieczne miejsce, miejsce, gdzie nie ma żadnych trosk, gdzie są wspierające istoty, gdzie jest pięknie, gdzie jest spokojnie, gdzie są wszelkie zasoby potrzebne ci do tego, abyś czuła się w pełni bezpieczna i zaopiekowana. I jak to czuje twój brzuch i twoje dziecko wewnętrzne, jak się czuje w takim miejscu. Cały twój system może wtedy odpuścić, zrelaksować się bardziej. Hmm. I przenieś uwagę do splotu słonecznego, do przepony. Wdech i wydech. I niech to miejsce powoli w cieple płonącego ognia Shivy poczuje się ponownie bezpieczne. Cała twoja istota, twoje ja znów odzyskuje godność, odzyskuje spokój. Przestaje się szamotać, przestaje się napinać. Odzyskuje ciepło. Poczuj to w splocie słonecznym.
O, i rozszerz uwagę o klatkę piersiową. Jak się czuje serce? Może te pierwsze, to pierwsze spotkanie z sercem uzmysłowi ci, że jest może trochę twardości w tym miejscu, albo jest zamknięte, jest chronione może przez barki, może jest czymś obudowane. I powoli teraz, bez żadnego tutaj siłowania się czy chęci dotarcia z głowy, po prostu obserwuj, jak ciepło obecności, ogień Sivy rozmraża także twardość wokół serca. Spotyka się z nim. Taki ważny rejon w swoim ciele. Gdzie ci pozwala dotrzeć teraz twoje serce? Jak może się otworzyć? Do jakiego miejsca? Bez jakichś, jakichkolwiek oczekiwań. Zobacz, jak rozkwita, jaki ma kolor, jak wygląda, może jak kwiat, jak pachnie, o czym jest, za czym tęskni. Oddychaj do serca. Wdech i wydech. Oddychaj sercem. Poczuj, jak serce rozpływa się, rozprowadza także wzdłuż twoich rąk. Przejawia się życiem, energią w rękach, w barkach, w ramionach, w łokciach, przedramionach, nadgarstkach i dłoniach. Jak czujesz wnętrze dłoni, grzbiety, palce. Prawa i lewa ręka, prawe skrzydło i lewe skrzydło. I pośrodku serce między twoimi rękami, która łączy wszystko. Oddychaj klatką piersiową i rękami.
Hmm. No i teraz przenieś już uwagę z serca do gardła. Co się dzieje w tym rejonie ciała, ciała fizycznego, ciała eterycznego. Z poziomu energii poczuj twoje, twoją szyję, wnętrze szyi, gardło, czakra gardła. Wdech i wydech. Hmm. I z szyi rozszerz uwagę na swoją głowę. Może twoja głowa też potrafi się poruszać wraz z oddechem. Może nigdy o tym nie myślałaś, ale jak się temu łagodnie przyjrzysz, to może nawet twoja czaszka się lekko rozszerza i zamyka przestrzeń, energia wokół głowy. Jak czujesz oddech w głowie. Szczyt twojego ciała jak szczyt góry, jak czubek góry. I właśnie gdy odbywają się jakieś święta w Indiach, właśnie w tym miejscu, gdzie podróżowałam, w Tiruvannamalai, w miejscu kultu Shivy, gdzie znajduje się góra, która symbolizuje Shivę Arunachala, to na jej szczycie często płonie ogień. Z czym tobie się to kojarzy, jak to czujesz, jak ty czujesz swój szczyt góry, jak czujesz czubek głowy. Może on też płonie, może ogniem, a może jakąś energią, to czakra korony w końcu. Może ma jakieś kolory, może łączy cię z niebem. Poczuj ten szczyt swojego ciała, głowy, ale nie próbuj o niej myśleć. Poczuj swoją twarz, szczęki, wnętrze ust, ślinę, język, zęby, wargi, skórę wokół ust, policzki, kości policzkowe, brodę, nos, oczy, powieki, gałki oczne, brwi, miejsce pomiędzy brwiami, czoło, skóra na czole.
Włosy, które wyrastają z głowy. Uszy, które słyszą dźwięki. I wnętrze głowy. Oddychaj teraz całą głową. I powoli z kolejnym wydechem rozszerz uwagę na całe swoje ciało jeszcze raz. I teraz wprowadź ten symbol Shivy w swoje ciało. Co się dzieje, gdy to robisz? Jak to czujesz? To jesteś też ty. Każdy symbol, każde bóstwo to jest emanacja ciebie. Porzuć wstyd, poczucie, że nie, nie jestem może niegodna albo nie zasługuję. Porzuć to wszystko, to ciężkie obciążenia i nieprawda. I po prostu otwórz się na Shivę, na ogień, na obecność, na prawdę. Shiva też tańczył. Shiva jest bogiem tańca, ruchu. Czy to czujesz jakoś? Gorąc, ciepło, energię, prawdę, ruch, taniec. Cokolwiek jeszcze ci się pojawi, przejawi, objawi teraz. Otwórz się na to. Nie blokuj się przed tym. Nie ma takiej potrzeby. Wdech i wydech.